Witamy serdecznie, Karolina Chrościcka.
I Hubert Woźnica.
Znajdujemy się w centrum Mińska Mazowieckiego. W związku z ogłoszeniem przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej roku dwa tysiące jedenastego rokiem Miłosza realizujemy projekt Miłosz od Nowa, ogłoszony przez Centrum Edukacji Obywatelskiej.
Czesław Miłosz w tym roku obchodziłby swoje setne urodziny. Z tej okazji przygotowaliśmy program Miłosznicy. W pierwszym i ostatnim odcinku naszego programu sprawdzimy, jak dużo mińszczanie wiedzą o naszym nobliście. Kim był Czesław Miłosz?
No nas jak to kto? No nasz Miłosz kto jest? No, No, no naszym aktorem, naszym po, poetą, no wszystkim.
Tak, Czesław Miłosz. A jakiego był pochodzenia?
No Polak, no a kto?
A y, czy kojarzy pani jakieś jego dzieło?
Nie, nie czytałam, ale trochę wiem, ale tak.
A w jakiej epoce literackiej tworzył? W jakim, w jakiej epoce literackiej tworzył? W jakim czasie?
No proszę pana, to były da, dawne, dawne dzieje.
A co rozumie pani poprzez pojęcie tożsamość?
No jak to tożsamość, to co człowiek oznacza, czym ja jestem, to jest moja tożsamość.
Dziękuję bardzo.
Pani Czesława Miłosza.
No oczywiście.
E, a czy kojarzy Pani jakieś jego dzieło?
Dolina Issy?
Tak, bardzo dobrze. A y, czy wiedzą Panie może, jakiego pochodzenia był Miłosz?
No to był Polakiem, ale urodził się na Litwie.
Tak.
Mhm.
E, a w jakiej epoce literackiej tworzył?
No dwudziesty wiek, ja bym tak powiedziała. To by był może, zaczął od Młodej Polski?
Mhm, tak. E, a...
Żył do, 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 do naszego tysiąclecia już teraz.
Tak, tak. A czy kojarzą Panie może tematykę, o jakiej pisał Miłosz?
Liryka? Co tam było? Miłosz, Miłosz, Miłosz. Ojczyzna, no w, w, po drugiej wojnie światowej wyemigrował z Polski, tęsknił do kraju, to, to były te jego główne takie wspomnienia z młodości, dzieciństwa.
Mhm.
To były jego główne.
Y, czy znają, czy, co pani nie rozumieją pod postacią słowa tożsamość?
Tożsamość? Tożsamość może być narodowa, może być środowiskowa, więc ja to rozumiem, że utożsamiam się, bo jestem Polką, bo tu się urodziłam i tu mieszkam. Utożsamiam się z moją rodziną, bo ich znam. No nie wiem jeszcze, co mogę powiedzieć, utożsamość. Tożsamość narodowa, to już mówiłam, oj, ojczyźniana, ale e, osobista? Osobista. Kultura może, może tutaj właśnie chodzi o to, o to, o tą naszą kulturę tutaj europejską.
Mhm.
Dobrze, to dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. E, czy kojarzą Państwo Czesława Miłosza?
To oczywiście.
E, a z jakim dziełem się Państwu kojarzy?
No, trudno powiedzieć.
Z tym będzie gorzej.
E, a jakiego pochodzenia był?
Polskiego.
Polskiego, ale Litwinem.
Tak. Dalej.
W jakiej epoce literackiej tworzył?
Słucham?
W jakiej epoce literackiej tworzył?
W jakiej epoce?
W epoce literackiej w dwudziestym wieku.
Mhm.
Czy znają Państwo tematykę dzieł Miłosza?
Niestety.
E, a co Państwo rozumieją, czym dla Państwa jest tożsamość?
Takie proste, a takie trudne.
Takie proste, takie trudne.
Właśnie.
Tożsamość.
Ale je, Czesława Miłosza czy nasza
Nie, czym dla Państwa jest tożsamość?
tożsamość? No jesteśmy Polakami.
Mhm.
Utożsamiamy się z tym narodem.
E, czy kojarzy Pani Czesława Miłosza?
Tak, kojarzę.
E, a z jakim dziełem się Pani kojarzy?
E, głównie z wierszem Dar.
Aha. A jakiego pochodzenia był Miłosz?
To znaczy e, Miłosz był e, Litwinem, ale uważał się za Polaka.
Mhm. A w jakiej epoce literackiej tworzył?
Wydaje mi się, że w dwudziestym wieku, ale jaka to była epoka, to nie, nie, nie jestem w stanie powiedzieć.
Mhm. A czy zna Pani tematykę dzieł Miłosza?
Tak, on głównie pisał e, dzieła patriotyczne.
Mhm. A co Pani rozumie przez pojęcie tożsamość?
Tożsamość? Mm. Przede wszystkim e, wydaje mi się, że tożsamość e, jest to wyobrażenie o tym, kim jesteśmy, e, za kogo się uważamy, a jeśli w nawiązaniu do e, Miłosza, to głównie tym, że był poetą, był patriotą. Wydaje mi się, że to wszystko.
Przepraszam, czy wie Pan, jakiego pochodzenia był Miłosz?
Proszę.
Czy wie Pan, jakiego pochodzenia był Miłosz?
Miłosz Litewskiego.
Tak, a wie Pan może, o czym pisał?
To ładne wierszyki.
E, a y, kojarzy Pan, w jakiej epoce literackiej tworzył?
Czy co?
W jakiej epoce literackiej tworzył?
E, Nie wiem, jak się ona nazywa w historii.
Mhm. Aha, a y, co dla pa- czym dla Pana jest tożsamość? Co Pan przez to rozumie?
Tożsamość to jest je, jakieś oblicze duchowe człowieka.
Mhm.
Przepraszam, czy zna pani postać Czesława Miłosza?
E, tak.
A czy y, kojarzy pani jakieś jego konkretne dzieło?
Eee, <laughs> zaraz, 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 niech sobie, niech sobie przypomnę. Eee, wiem, że wydał taki piękny, e, piękną poezję, ale ojejku, no wiecie co, no zapomniałam, no.
A y, jakiego był pochodzenia?
E, polskiego.
A co dla pani jest, czym dla pani jest tożsamość?
E, tożsamość. E, hmm. No jest to poczucie własnej, własnej godności, e, poczucie, e, no, no jak gdyby na pewne, pewne cechy charakteru, które, które odzwierciedlają nam, nam tożsamość. E, no takie poczucie przyna- przynależności do pewnych e, struktur, e, do właśnie czy do polskości, czy do, e, czy do pewnych właśnie, tak jak mówię, struktur społeczeństwa, do których możemy się utożsamić.
Mhm.
Jak sama nazwa wskazuje, tożsamość.
Zna pani postać Czesława Miłosza?
Oczywiście, że tak, ale nie mam czasu.
A jakiego pochodzenia? Minutkę, prosimy bardzo.
No Czesław Polak, oczywiście, że Polak, mieszkający na stale, na Stanach, na, na stałe w Stanach, a ostatnio w Polsce, ale tożsamość czym jest dla mnie?
A y, czym dla pani jest tożsamość? Tak.
Proszę pana, nie wiem, nie potrafię panu odpowiedzieć, czym jest dla mnie tożsamość.
Kim był Miłosz?
No, znanym oczywiście noblistą polskim.
A jakiego był pochodzenia?
Polakiem.
A o czym tworzył?
O Polsce.
Czy kojarzysz postać Miłosza?
No pewnie, że tak.
A jakiego był pochodzenia?
Polak.
E, w jakiej epoce, epoce literackiej tworzył?
Współczesności.
Znasz jego tematykę jego dzieł?
No, współczesności.
A jakieś, konkre- jakieś konkretne dzieło?
Yy, Campio di Flori.
Okej, a co rozumiesz przez pojęcie tożsamość?
Hmm. No nie wiem.
Czym dla ciebie jest tożsamość?
No, to jest przyznanie się do na przykład tożsamość narodowa.
Mhm. Dzień dobry. Wie pani, kim był Czesław Miłosz?
Słucham?
Czy wie pani, kim był Czesław Miłosz?
No pewnie, że tak.
A jakiego był pochodzenia?
E, litewskiego.
A czy kojarzy pani go z jakimś konkretnym dziełem?
E, tak, ale teraz e, pustka w głowie, ale obciach.
A o czym tworzył?
E, o Boże, o Polsce, o świecie generalnie, poezję.
A w jakiej epoce literar- literackiej tworzył?
E, we współczesnej. E, po wojnie, coś takiego.
Dobra, ostatnie pytanie. Czym dla pani jest tożsamość?
No dla mnie jest bardzo ważna. Znaczy generalnie, jeśli chodzi o tożsamość narodową, tak?
Tak.
Mm, no bardzo istotne, chociaż teraz te wszystkie granice między państwami się rozminęły, rozpłynęły. I generalnie najważniejsze jest to, kim się człowiek czuje. Ja się czuję Europejką na przykład, może bardziej niż taką Polką, Polką.
Sorry, znasz może postać Czesława Miłosza?
Być może.
E, a kojarzysz go z jakimś dziełem?
Nie bardzo.
A może wiesz chociaż jakiego był pochodzenia?
Słucham?
Może wiesz chociaż jakiego był pochodzenia?
No z Polski.
Mhm. A czym dla ciebie jest tożsamość?
Wzorcem.
Przepraszam, zna pani Czesława Miłosza?
Znam.
A y, y, kim był?
No pisarzem, tango napisał.
A y, kiedy tworzył?
No, w powojennych latach.
A jakiego był pochodzenia?
No Polakiem był.
I jeszcze ostatnie pytanie mam do pani. Y, czym dla pani jest tożsamość?
No tożsamość, no to jest po prostu, czy jest się mm, obywatelem polskim, czy innym, no jakie się ma wykształcenie, no takie, no, no tożsamość, no.
Czy wiecie może, kim był Czesław Miłosz?
No jak, pisarzem był Miłosz. To ty mnie pytasz, nie wiesz?
A wiesz, jakiego był pochodzenia?
To nie wiesz, pytasz mnie. Ja wiem, ale trzeba do szkoły chodzić się uczyć.
No właśnie dlatego cię pytam.
No z wierszami, ja Szymon go kojarzyć.
Mhm. A wiesz może jakiś konkretny tytuł wiersza?
Był Wałek. Yy, <laughs> nie. Był ten.
Był, bo ja na, mówiłem na apelu wiersz jego. Tylko nie, nie pamiętam tytułu.
Ten był.
Dobra, nie pamiętam.
Dobra, a e, wiesz może w jakiej epoce literackiej tworzył?
No niedawno, przecież on niedawno umarł.
No.
Na pewno nie lodowcowy. <laughs> Nie miał panego, kur...
Dobra. Dobra, a wiecie może jakiego był pochodzenia?
No Polakiem był.
A czym dla was jest, jest tożsamość?
To ty.
Co ja?
To już ty odpowiadaj.
Że co, że tożsamość?
No i co?
Dla mnie tożsamość to jest to, kim jest.
Dzień dobry, o, super. Czy wiedzą panie może kim był Czesław Miłosz?
E, Czesław Miłosz był pisarzem.
Tak, a wiedzą panie może jakiego pochodzenia?
E, Polska?
Tak.
Tak.
A w jakiej epoce literackiej tworzył?
Jeszcze, jeszcze raz? W jakiej epoce literackiej Czesław Miłosz? Współczesnej chyba.
Mhm.
No.
A jakieś konkretne dzieło, tytuł może wiersza, książki?
Boże. <laughs> Myślałam, że mi pani nie będzie zadawać trudnych pytań.
No dobrze, to teraz takie łatwe. Czym dla pani jest tożsamość?
No to na pewno czymś ważnym. No, każdy, każdy musi wiedzieć, e, kim jest, skąd pochodzi. E, Nie.
Kim był Czesław Miłosz?
Pisarzem.
A jakiego był pochodzenia?
Polskiego.
A, mo- a co dla, czym dla pani jest tożsamość?
Jak to ki- czym?
Czym dla pani jest tożsamość? Co pani rozumie przez pojęcie tożsamość?
Tożsamość to, że jestem sobą. To, że mam swój honor, swoje ambicje i swoje zamiłowania i zapotrzebowania.
Czy wie pani, kim był Czesław Miłosz?
Czy wiesz może kim był Czesław Miłosz?
E, poetą?
Aha, a wiesz może co napisał?
E, wiersze?
Dobrze. A jakiego był pochodzenia?
E, z, li, z Litwy?
Mhm. A y, czym dla ciebie jest tożsamość?
Oj, e, trudne pytanie. No, być sobą, nie.
Przepraszam, czy wie pani może kim jest Czesław Miłosz?
Miłosz. No po, poeta.
A wie pani jakiego był pochodzenia?
Polak.
Dobrze, a może jakieś jego dzieło kojarzy pani?
Miłosza. Wiersze Miłosza, no coś nawet czytałam.
Wiesz może kim był Czesław Miłosz?
Na pewno był pisarzem.
Mhm, a wiesz jakiego pochodzenia?
No raczej polskiego mi się wydaje tak.
Mhm. A w jakiej epoce literackiej tworzył?
Ojej, który <laughs> dokładnie tak nie pamiętam, jakoś dziewiętnasty chyba czy dwudziesty wiek.
Mhm. A kojarzysz jakieś jego teksty?
Czesława Miłosza? O Jezu, musiałbym się zastanowić dłużej.
Dobra, a czym jest dla ciebie tożsamość?
No takie przysposobienie.
Jak widzimy, Polacy są bardzo zapracowanym narodem i wszędzie się śpieszą. Czesław Miłosz jest im znany, ale zarazem obcy.
Najwyższa pora, aby to zmienić.
Dlatego już niebawem zapraszamy wszystkich na huczne obchody Roku Miłosza.
Już dwudziestego piątego maja na ulicy Kazikowskiej Konstytucji trzeciego maja świętujcie razem z nami. Serdecznie zapraszamy!
Serdecznie zapraszamy!
Czy zna pani postać Czesława Miłosza?
Miłosza nie.
Pani postać Czesława Miłosza?
Nie znam takiego.
Przepraszam, czy zna pan postać Czesława Miłosza? Nie?
Przepraszam, czy wiedzą panie może, kim jest Czesław Miłosz?
Przepraszam, czy zna pani postać Czesława Miłosza? Przepraszam, czy kojarzy pani postać Miłosza?
Sorry, znacie może postać Czesława Miłosza?
E, nie.
Przepraszam, czy zna pani postać Czesława Miłosza?
Nie.
Przepraszam, czy wie pani, kim jest Czesław Miłosz?
Słucham?
Czy wie pani, kim jest Czesław Miłosz?
Zna pan e, postać Czesława Miłosza?
Znam, znam.
Przepraszam, kim był Czesław Miłosz?
Nie mam czasu, proszę.
Przepraszam, a może pani wie, kim jest Czesław Miłosz?
Piosenkarzem? A co nagrał? Here I go again.
Here I go again on my own. Going down the
<laughs>